Siemano, witajcie tutaj Wojan Team i nie uwierzycie, z kim gram w Bed Warsy. Odezwij się ta osoba.
Elo. <laughs> Wojan!
<laughs> Tak. Nubek. Co?
Co tu się robi? <laughs> Ej, pałusko jest, idę
Chodź tu do mnie, razem ze mną. Co, nie możesz spać, bo to jest łóżko.
Ej, czemu...
To jest łóżko, dzięki któremu ty możesz wstać, a nie spać. Jak umrzesz, to budzisz się tu. A jak rozwalam ci łóżko, to się już nigdy nie budzisz.
Ej, czemu ty budujesz łóżko? Nie będę mógł spać.
Bo ty nie śpisz, noob. Nie, dobra, widzowie, będę musiał prawdopodobnie całą arenę sam grać, ponieważ noobek no nic nie ogarnia, ani klepy, ani nic.
Aha. Ej, czemu nie gadasz ze mną, tylko uciekasz?
No bo tu się walczy z innymi graczami, noobek, zaraz ci wszystko wytłumaczę. O nie, o nie. Dobra.
I tam jacyś... Ej, patrz, typek jakiegoś ma skina! Patrz, ten drugi!
Jakiego ma skina?
Zobacz, ten coś idzie... Co?
Już nie mogę, już nie mogę, już nie mogę, bo ja gram 1 na 2, ja muszę tutaj, wiesz.
Teron... Jak się nazywa?
Zielone, co? Zielone, robię sobie zielone.
Teron się nazywa, on ma chyba mojego skina!
Okej, okej. Okej. Ała! Jaki on ma zasięg jakiś dziwny na początku mi złapał. Dobra, jakiego on ma skina? Nie, nie, nie. Nubka ma skina takiego jak ty?
No nie wiem właśnie, ty Wojana, co ja mam robić? Zadanie mi daj. Domek? On...
Buduj, buduj, buduj! Stary, bierz surowce i buduj! No ty jesteś dobry od budowania.
Dobra.
Weź wełnę, buduj wełną.
No pewnie.
Stary, wszystkim buduj. Wełną.
Dobra, dobra.
Wszystkim, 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 wszystkim. Pyk, pyk, pyk.
Cię kręcę normalnie, ale...
Obuduj jak największe łóżko zrób, tak budować umiesz. Potem klikasz na jakiegoś tam gościa, tam ogarniesz. Się kupuje od niego za żelazo i za wszystko. Po prostu klikaj cokolwiek. Stary, cokolwiek klikaj, będzie śmiesznie.
Oh my god!
Cokolwiek po prostu, byle co, byle co, byle co, stary. Wszystko, wszystko klikaj.
No okej, w porządku, wszystko ogarnę.
Będzie tak śmiesznie, widzowie. <laughs> Na pewno wszystko ogarniesz, no. Dobra, i najważniejsze, pilnuj łóżka. Pilnuj łóżka i powiedz mi, jak będą szli do ciebie ludzie. O, to jest bardzo ważne.
Dobra, okej.
Stary, już mam 4 emeraldy. Dobra, robimy obsydianowe łóżko. Obsydianowe obowiązkowo.
Ej, a tu można kupić dirta?
Niestety chyba nie. Ale jakbyś był...
Spoko, to se pokopię.
Tak, to spróbuj sobie kopać dirta i daj...
A ty tyleś! Typek jakiś!
O nie, o nie, o nie.
Ej, on zabił mnie, czemu?
Dobra, zabił cię. Stary! Nubek. Dobra, lecę do ciebie, Nubek. Walcz z nim, walcz z nim, walcz z nim.
Dobra. Ale on jest jakiś...
Nie!
On jest jakiś...
A? A? Yes! Pokonałem go sam. Dobra, Nubek, ciebie już nie ma, nie? <laughs>
No...
Dobra, drugie podejście. Nubek, tamto może nam nie wyszło, ale teraz na pewno nam wyjdzie. 2 minuty przetrwałeś, Nub.
Musi wyjść.
Ile teraz przetrwasz?
<laughs> Ej, Wojan, bo ty mi nie powiedziałeś w ogóle, czy jest łóżko i co?
<laughs> No, zabudowuje się łóżko. Tutaj patrz, idziesz, podchodzisz do tego typka.
Ja kupiłem w ogóle, kupiłem tego, co tak wystrzela, nie? Taką kulę.
A, to jeszcze nie teraz, ale stary, ja ci wytłumaczę, patrz. Wchodzisz tutaj w blocks, masz blocks, klikasz sobie różne rzeczy, tak, ja sobie wezmę endstone.
A i się klika.
Endstone jest bardzo silny.
A co da za dirta?
Czy...
A tu nie ma dirta na tej mapie, no nie!
Nie masz dirta, nie. W ogóle nie masz dirta, Nubek.
Ale głupie, głupie.
No głupie, nie? Głupie na maksa, ale Nubek, spokojnie. Możesz kupować, zrób, po prostu kupuj wełnę i rób największą bazę wełny. To jest twój cel na ten odcinek, największa baza wełny, a ja się zajmę po prostu resztą.
Tutaj?
Ta, to właśnie tak!
Talamela Nimerina.
Nubek! Widzowie, coś czuję, że będzie śmieszny odcinek z Nubkiem, więc oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie więcej Bedwarsów z Nubem.
<laughs> Ja gram pierwszy raz.
Patrz, ci tutaj lecą już do mnie, tamci chyba nie. Dobra, pyk, pyk, pyk. Oho, aha, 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 to spoceńce. Pyk, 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 co?
Czekaj, bo ja mam pomysł.
Budujesz, buduj się do góry, o może.
Może...
Okej. Okej, czy on odpuścił?
Ja mam...
Odpuścił. Co masz?
Spadł! <laughs> Spadł!
Co?
Spadł!
Rzuciłeś go fireballem?
Nie, po prostu sam spadł.
Jak?
<laughs> No, spadł po prostu.
Biegł i spadł?
Tak, a jak spadnie, to cię zabija, tak?
Jak go nazywamy?
Debil.
O, lo, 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 lo.
<laughs>
Nie, zginąłem, dobra, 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 dobrze, że tyle wełny. Tak, Devin, to jest Devin, Nubek, to jest Devin.
Patrz, mam miecyk jakiś.
O jo, stary, no to masz ten drewniany. A nie, kupiłeś kamienny miecz? LOL! Nub jak się rozwija. O nie, nie, nie. Ty! Fireballem go walnąłeś!
No, a jak?
Tym wystrzałowym?
No, więc umiem kupować.
Dobrze, dobrze. Dobrze.
O, ucieka przed nami, ale les.
Pyk, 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 pyk.
A tutaj jest drugi. Uważaj, powiem, tu jest jakiś gościu, coś robi. TNT.
O, dobra, dobra. Cyk.
O kurczę, ja spadłem.
Ale Devin, ale Devin.
Ja spadłem.
Spadłeś, ale ja go rozwaliłem. Let's go, let's go. Dobra, tak, tak.
Serio? To idę budować, Wojan, dobra? A co najlepiej, czym najlepiej budować?
Dobra, dobra, dobra. Szkłem teraz, szkłem od góry daj. Kup szkło, kup szkło. O, pyk, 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 pyk.
Dobra, dobra, damy radę, damy radę.
Grunt to zabrać im jak najwięcej czasu i będzie git. Będzie gitowa. Cyk, cyk, cyk. Dobra, idę teraz. Tak, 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 dobrze, szkłem, właśnie tak, Nubek, jak my to obronimy, Nubek. Dobra, cel to po prostu musisz jak najdłużej przetrwać, Nub. I poprzednim razem 2 minuty przetrwałeś, teraz zobaczymy, ile przetrwasz. O nie, tam... Co? Nie ma już żółtych, stary, niebiescy ich wylaminowali.
Ej, to niebiescy są chyba koks, co?
No są gigakoks, patrz, jak my się długo męczyliśmy z nimi, z tymi żółtymi.
Ale ja gram pierwszy, drugi, no dobra, drugi raz.
Ej, ale w sumie beka, naprawdę, co tu się wydarzyło? Dobra, mamy Sharpnessa, będziemy mieć Sharpnessa. Co tu się wydarzyło?
Co to stary? Ej, ale trochę ta gra jest fajna, tylko...
Co?
Fajna jest, no. Fajna ta gra, Bed Wars.
Nie podoba ci się?
Bed Wars.
Pedwars?
Ej, idę, nie idzie ktoś do mnie!
Co? To ja, to ja, to ja, to ja!
A, i tam idzie...
<laughs> To ja, ty mnie biłeś, Nubek!
O, sorry. I tam ktoś idzie, patrz. Serio.
Dobra, to ja już tutaj robię mining.
Waje firebole wali!
O lol.
O nie, to jest ten niebieski, ten co ogarnia.
Formule.
Dobra, zabudowuj, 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 cały czas, cały czas, cały czas.
Debil myśli, że się psy... No pewnie.
O nie, tam drugi leci. Dobra, tam leci drugi nubek, będziemy mieć giga przypał.
O!
Aha, aha, aha.
Buduję, Wojan, buduję. Idę w lewo.
Dobra, nubek, ja cię muszę zostawić, chodź, uciekamy, uciekamy.
Idzie! Idzie ktoś!
Nubek.
Ech, dedłem.
Dedłeś?
Tak.
Dobra, ewakuacja, stary, to są takie ogarniacze. Nubek, kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
<laughs>
Trzecia arena. Ostatnim razem 4 minuty przetrwałeś, więc teraz jest cel. O, pa, co robisz? Prawym przyciskiem klikasz?
A czemu ty masz... No tak. Aha! Co to jest za średniowiecze?
<laughs> Średniowieczy, nieźle, dobra. Słuchaj, Nubek, teraz albo nigdy. Ja już mam dość bycia przegrywem. Jedno złoto jeszcze potrzebuję.
A czemu ty masz taki... Czemu ty masz kobietę?
Kobietę? Ty nie widzisz mojego skina?
A nie, to ty... No ta, nie, to mi się pomyliło, sorry.
Co? Widzisz Alex na skinie? U mnie?
Tak.
Czemu?
Nie wiem.
A, no nie, no co? A, no i koniec, stary. Nie, no co za lamus ze mnie, naprawdę. Masz złoto?
Ej, to rzucę ci coś.
Możesz mi...
No, rzuciłem.
O, to rzuć mi, rzuć mi, rzuć mi. Yo, nubek, to jest kozackie.
Się przestraszyłem.
Dobra, ty cały czas zbieraj surowce, a ja będę je wykorzystywał do spadania z nimi. Serio, to będzie dobry pomysł. Okej, lecą do nas aqua.
A to tylko... Ja mogę tylko ten?
Nie, ja też mogę, ale jak się buduję, to w tym czasie niestety tracę to, w sensie opcję zbierania.
A, nie mogę zbierać. No, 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 no.
Tak, tak.
Czyli ja muszę stać, żeby mieć coś do tego, dobra.
Dobra, dobra, ja już teraz nie buduję się szybko.
Ocena mego debile, tylko ktoś mi łóżko zniszczy, to go zniszczę.
Stary, lecę to. Lecę to.
Dobrze mówię?
Dobra, teraz na górę. Na górę. Pięknie. Pyk. Na górę, jeszcze wyżej.
Wyżej?
Dobrze. Pyk, pyk, pyk. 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 Nie! Ale jestem debilem! Zginąłem od upadku. Co? Dobra, dobra, dobra.
Serio?
Nubek, szybko, surowce, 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 surowce.
Da ci coś?
Dobrze, dobrze, Nubek, to będzie dobra taktyka. Ty surowce, ja totalnie będę z nimi ginął.
Jeszcze jedno ten, patrz.
Dobra, pyk, pyk.
Może trzeba budować łóżko, co, Wojan?
Nie, nie. Możesz budować łóżko jak chcesz, możesz budować łóżko. Ja lecę się klepać, ja lecę się klepać. Nie ma opcji tutaj, że przegramy. Nie ma opcji, to jest nasze trzecie podejście, no bo teraz nam się uda. Teraz nam się uda, mówię ci.
Wierzę ci, wierzę ci. Ja siedzę na bazie, nie?
Siedź na bazie, a ja lecę do Aqua po raz kolejny. O lol. O. Okej.
Nie, zrzucił mnie z TNT. Znowu straciłem TNT.
O, mam jakiś prezent mam.
Jaki? O nie, budują się teraz do nas, budują się.
Patrz.
Zabuduj łóżko szybko, zabuduj łóżko, zabuduj łóżko. Noob, zabuduj łóżko.
Tym.
Zabuduj łóżko, zabuduj łóżko, zabuduj łóżko. Pyk, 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 pyk.
Idzie typek!
Jest! Obroniłem!
Oh my god!
Okej, oh my god! Oh my god, zrobiliśmy to, no, obroniliśmy. Dobra, stary, wymień to na endstone, wymień to na endstone, dam ci endstone. Świetnie. Teraz biorę ten.
Ej, o kurczę, ale normalnie się stresuję.
<laughs>
<coughs> Najbardziej stresujące na świecie, nie? Chyba ta gra.
Naprawdę, naprawdę, ja nie wiem, co tu się dzieje, nie? Pyk, pyk.
Serio, ta gra to jest najcięższa gra chyba, nie?
O, dobra, przetrwałem. Nie taka najcięższa, ale na pewno no skomplikowana. Pyk, pyk.
Kombinowana, no.
Jest! Zrzuciłem go? Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, lecę. Lecę im totalnie. No kurczaki, nie mogę z nimi nic zrobić. Dobra, my się tak ciągle klepiemy, a tamci już pewnie się rozwinęli wszyscy. A my tutaj jak lamusy stoimy, dobra. O, powiem ci tak. Nie jest prosto.
Jest git, pas na łóżko.
Piękne łóżko, Nowek, piękne łóżko. Ja naprawdę, trudno mi cokolwiek ugrać samemu, widzowie. Więc wiecie, o co chodzi.
Ej, do jakiś dwóch idzie. Jakiś dwóch idzie do nas. To są git czy nie git?
Idzie, tak. To są mega git. Mega nie no, żartuję. Oczywiście trzeba będzie ich rozwalić. Pyk, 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 pyk.
Haha!
Co? Fireballem? Nice, nice!
Fajmolem!
Ty już ogarnąłeś fireballe, więc kozacko.
Tak, debili!
Dobra, teraz ja ich tutaj muszę. Pyk, pyk.
Potraktuję ich.
Okej, wracamy, wracamy. Dobrze, zrzuciłem jednego. Okej, przeżył, nie przeżył. Świetnie.
Daj radę, błagam, Wojan, błagam.
Zrzuciłem drugiego, dobra, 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 stary. Póki co dobrze się bronimy, Nubek. Grunt jak najdłużej przetrwać. Mamy już rekord. Przeżyłeś 4 minuty i pół.
Trzymaj.
4,5 minuty, więc jest rekord, noob. Jest rekord.
Oh my god, Wojan, ty się skup, żeby to wygrać!
Ja nie mogę tego wygrać, bo ja gram sam i to jest najgorsze. Ja gram w sensie, no z tobą, ale...
Jak sam? Co ty mówisz? Co ty w ogóle do mnie mówisz teraz?
<laughs> Z tobą, ale jak idę na typków, to idę sam. I to jest najgorsze.
A to idę z tobą na typków, na klepę idę.
O, idziesz? Dobra, dobra, to dawaj, Nubek. Zobaczymy, jak pójdzie z tobą na klepie.
Dobra, dobra, to idę.
Tylko żebyś nie zginął, idąc po moście. Bo to
No właśnie, bo tu trzeba się budować, tak dużo tego jest.
będzie śmiesznie, jak zginiesz, budując się na moście, nie? Tam wszystko jest zbudowane tak, że ogarniasz.
Ej, a czemu tam są diamenty? Mam iść po diamenty?
Możesz pójść po diamenty, jak chcesz. O, stary.
O kurczę, spadłem.
Mam ich jak na wyciągnięcie ręki.
Ale ja nie chcę iść po daksy, bo tak...
Stary, broń, broń, broń! Okej. Yes! Yes! Nie mają łóżka, stary! Teraz nasza okazja. O nie, żółci do nas idą. O nie, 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 nie. Żółci do nas idą.
Teraz ktoś się będzie śmiał, nie? Bez łuska.
Daj, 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 daj rzeczy, daj rzeczy, daj rzeczy, stary, daj rzeczy szybko. Daj rzeczy, stary, szybko.
No rzuciłem.
Okej, okej.
Oła, oła. O nie, stary, mamy przerąbane. Ale 5 minut wytrzymaliśmy, nie?
Ech.
5 minut wytrzymaliśmy.
Kurczę no.
Stary! Jest dobrze, jest dobrze, wygrana dalej trwa, wygrana dalej trwa, stary.
Co? Ty jesteś koksem!
Co jest dobra? 3, 4, dobra.
Zabuduj to może.
Buduj to, noob, buduj to, buduj, buduj, buduj. Ja biorę to, żelazny secik. Jo! Jak my się długo trzymamy, ja nie sądziłem, że tyle... Jak... Ej, stary, tam jest.
O nie, to jest jakiś typek na ty...
Dobra.
<laughs> Dedłem.
O, o nie. Aj, Nubek, 6 minut wytrzymałeś.
<laughs>
Yo, ej, stary, to był ostatni typ, w sensie ostatni team. Nubek, drugie miejsce zająłeś, zajęliśmy.
Tak?
No, drugie miejsce mamy. Jest dobrze, <laughs> jest dobrze.
To git.
Więc widzowie, jak chcecie kolejne Bedwarsy z Nubem, to dajcie znać na dole w komentarzu.
To już nie płacę.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.